Kinetyka, stan dynamicznej równowagi. To koniecznie musisz powtórzyć przed maturą. Zadania są zazwyczaj bardzo trudne. Wejdziemy sobie na portalu mojamatura.edu.pl w zadanie, które uczeń mój oznaczył jako do wyjaśnienia na naszych zajęciach. Wybieramy chemię, wybieramy zgodnie z podstawą programową, wybieramy sobie kinetykę, wybieramy poddział stan dynamicznej równowagi i wybieramy zadanie z filtrów Moje zadania. Oczywiście filtrów jest dużo więcej. Można sobie wyfiltrować zadania wybierz uzupełnij, otwarte, zamknięte, z wykorzystaniem analizy tekstu. Natomiast my się skupimy, tak jak z moim uczniem, na wyborze zadania do wyjaśnienia. Wam polecam poprzednie filtry. Bardzo ułatwiają programowanie nauki. Ok, mamy zadanie z 2018 maja, zadanie numer 14. Zadanie, które nie poszło najlepiej. Nie jest to bardzo trudne zadanie, natomiast wymaga znajomości stechiometrii, przebiegu reakcji i dobrze stałej równowagi. Wyciągnijmy dane, przeanalizujmy tekst. Przeczytajcie sobie ten tekst uważnie, zapauzujcie, a skoro już przeczytaliście, <laughs> to idziemy do rozwiązania. Oblicz stężeniową stałą równowagi opisanej reakcji. Ok, czyli my musimy obliczyć K. K jest podane wzorem zgodnie z równaniem reakcji. Będzie to stężenie w stanie równowagi C do kwadratu przez stężenie w stanie równowagi A razy stężenie w stanie równowagi B do kwadratu. Ok. No dobrze, nie mamy stężeń w stanie równowagi A ani B. Mamy natomiast stężenie w stanie równowagi C. Zadanie podaje, że to stężenie wynosiło 0,004 mol na decymetr sześcienny. Ok, czyli te stężenia będziemy musieli policzyć w zadaniu. Co wiemy w zadaniu? Dwa gazy umieszczono, czyli mamy mieszaninę. Mieszanina gazów A i mieszanina gazów B. Wiadomo o tej mieszaninie, że stosunek liczby moli A do liczby moli B ma się jak 1 do 4. Bardzo bym prosił Was, abyście taki sposób zapisu od razu przepisywali na proporcje. Dużo więcej rzeczy możemy zobaczyć, widząc proporcje. Proporcja wygląda następująco. Na każdy 1 mol A przypadają 4 mole B w 5 molach mieszaniny A i B. Dobra, co jeszcze wiemy o naszej mieszaninie? Wiemy, że zajmowała ona objętość 1 decymetra sześciennego w warunkach normalnych. Czyli mamy 1 decymetr sześcienny warunki normalne. Ok. Czyli tak naprawdę wiemy, ile moli cząsteczek gazu znajdowało się w tej mieszaninie, ponieważ możemy to łatwo policzyć. 1 mol gazu dowolnego, może to być też mieszanina różnych cząsteczek gazu, to nie ma znaczenia. Zawsze w warunkach normalnych zajmuje 22,4 decymetra sześciennego. To skoro nasza mieszanina zajmuje 1 decymetr sześcienny, to będziemy mieli moli gazu. No właśnie, ja się nie przygotowałem dzisiaj, muszę wyjąć kalkulator i policzyć. Przez 22,4 to nam da, ojejku, trochę sobie zaokrąglę, żeby nie niszczyć się w liczbach po przecinku. Czyli zrobimy 0,045 moli gazu. No dobrze, czyli wiemy tak naprawdę, że mieliśmy tyle moli gazu A i B łącznie. Widzicie już zależność pomiędzy proporcją a liczbą moli gazu A i B? Mam nadzieję, że widzicie, bo więcej danych nie ma w tym zadaniu i w tym momencie po wypisaniu danych naszej szukanej, powinniśmy ją w sumie zaznaczyć, że jest szukaną, to już równa się znak zapytania. OK. Możemy przystąpić do rozwiązania zadania. Zmienimy może na zielony, może będzie ładniej. OK. Jakby tutaj przesunąć się zgrabnie. Musimy zrobić troszeczkę więcej miejsca. OK. 1 mol A przypada na 4 mole B w 5 molach A i B. No to w 0,045 molach A i B będziemy mieli do czynienia z. No, musimy to policzyć na kalkulatorze. I znowu 0,045 razy 4 przez 5. Mamy 0,036 mola B.
Ok. Liczbę moli A w tej mieszaninie 0,045 policzymy po prostu z różnicy. Odejmiemy od 0,045 0,036. Wychodzi nam 0,009 mola A. I też podkreślamy. Mamy początkowe liczby moli gazów. Wiemy, że objętość naczynia wynosiła 1 decymetr sześcienny, czyli tak naprawdę mamy, ponumerujemy sobie jeszcze kroki, krok drugi. Czyli tak naprawdę możemy powiedzieć, że skoro V jest równe 1 decymetr sześcienny, to liczba moli jest równa stężeniu molowemu. Przy takim zapisie każdy chemik zrozumie, że możemy teraz liczby moli traktować jako stężenia molowe. Wykazaliście się wiedzą. No dobrze, to przejdźmy w takim razie do próby obliczenia stałej. Jak obliczyć stałą? No, potrzebujemy stężeń w stanie równowagi. Mamy stężenia początkowe. Mamy stężenie jednego z reagentów w stanie równowagi, czyli przebieg reakcji. To jest to, co powinno się teraz nasunąć. Potrzebuję wykonać obliczenia. W tym celu przepiszę sobie równanie reakcji i napiszemy sobie stężenie molowe początkowe, delta stężeń molowych i stężenie molowe końcowe, czyli w stanie równowagi. Czyli robimy tak zwaną tabelką, obrazujemy przebieg reakcji. Tabeleczkę sobie możemy odpowiednio jeszcze porysować, tak żeby w miarę jakoś to wyglądało optycznie. Ok. Reakcja zachodzi w prawą stronę, bo na początku w reaktorze nie było w ogóle substancji C, czyli jak najbardziej delta C, A i B będzie ujemna, będzie ubywać, a C będzie przybywać. No dobrze, to co możemy wpisać, to możemy wpisać już nasze stężenia. Wiemy, że A było 0,009, B było 36. C nie było w ogóle, czyli możemy wstawić sobie 0. W stanie równowagi wiemy, że C było, zgodnie z treścią zadania, było 0,004. 0,004. Zmienię teraz kolor na niebieski i będziemy uzupełniać tabelkę. Zobaczcie, skoro w stanie równowagi, to jest ten punkt, od którego trzeba zacząć. Powstało tyle moli, to znaczy, że tyle musiało z lewej strony przejść na prawo, czyli w naszym delta CM wpisujemy plus 0,004. Zrobimy sobie strzałeczkę, żeby wiedzieć, w jakiej kolejności szliśmy, czyli wychodzimy z tej danej. W takim razie, patrząc na stechiometrię reakcji chemicznej, jeżeli powstały 2 mole C, to one powstały z 2 moli B. Czyli jeżeli powstało 0,04, to tego musiało przereagować 0,004. Ok. Stosunek stechiometryczny A do B wynosi 2 do 1, czyli A było 2 razy mniej musiało przereagować. 0,002. Czyli w stanie równowagi A będziemy mieli 0,007. W przypadku B w stanie równowagi będziemy mieli 0,032 mola. Ok. Tak by wychodziło z obliczeń. No dobrze, jeżeli już mamy to policzone, czyli wiemy, ile jest w stanie dynamicznej równowagi każdego z reagentów, możemy to przenieść do wzoru na K. K jest równe stężenie C, czyli w tym przypadku 0,004 do kwadratu przez stężenie A, czyli 0,007 razy stężenie B do kwadratu, czyli 0,032 do kwadratu. Ok. No dobra, będzie trochę liczenia. Nie mam mojego matematycznego kalkulatora, więc będę liczył na prostym. Nie będę oszukiwał, będę liczył tak jak Wy na maturze. K jest równe 0,004 do kwadratu, czyli razy 0,004. Czyli mamy 0,000 3 0, raz, 2, 3, 4 0.
16 dzielone przez, no dobrze, co będzie na dole? 0,032 razy 0,032 razy 0,007, łomatko, czyli 0, raz, 2, 3, 4, 5, 0. Raz, 2, 3, 4, 5, 0. 7, 1, 6, 8. Powiem Wam, że zdecydowanie wolę liczyć to na kalkulatorze matematycznym. 0,00016 dzielone przez 0, raz, 2, 3, 4, 5, 0, 7, 1, 6, 8. Masakra. Dobrze, mamy. Stała stężeniowa. Podamy ją sobie w przybliżeniu. To będzie 2, powiedzmy do dwóch miejsc. Nie narzucają nam tego w zadaniu. 2,23. To jest mój wynik. Zobaczmy, jak powiedzieli w odpowiedzi. 2,31, czyli w odpowiedzi zrobili troszkę inne przybliżenia. Jakbyście spojrzeli w tą stronę, to tutaj u mnie jest 0,007, u nich jest 0,0069. I tu też jest trochę po przecinku, więc podejrzewam, że z tych miejsc wzięła się rozbieżność. Ale każdy wynik, który jest poprawnie zaokrąglony, poprawnie policzony, będzie uznany na maturze. Najważniejsze to to, żeby zastosować poprawną metodę i poprawne przybliżenia. O, teraz widać wszystko. O, trochę za bardzo. Ok, jak widzicie, to zadanie nie było bardzo trudne, tak mi się wydaje, aczkolwiek wymagało kilku posunięć. Zobaczmy, tutaj mamy podpowiedź, mimo że to nie jest zbiór CKE, ale jest to zadanie z terminu majowego, więc najprawdopodobniej wstawiłem tutaj dokładnie. Najtrudniejsze zadanie w tegorocznym arkuszu, czyli w arkuszu 2018. 9% maturzystów zrobiło to zadanie, ale super zadanie wybraliśmy na zajęcia. Dlaczego tak mało ludzi to zadanie zrobiło dobrze? Macie 6 stron. 6 stron sprawozdania z przy... A nie, nie 6 stron. Wróć. Znalazłem błąd w aplikacji. <laughs> Dobra, jeszcze raz. Niestety jest to wersja beta i nie wszystko jeszcze zawsze będzie działać idealnie. Dobrze, podpowiedź. Strona pierwsza z 6 i klikamy dalej i się nie ładuje. Czyli tu jest tylko jedna strona. Ja się przyjrzę oczywiście programowi. Zobaczę, co tutaj nie działa tak, jak powinno.
A Was w międzyczasie zachęcam do tego, abyście wykorzystali ten czas i powtórzyli jeszcze obliczenia. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na stechiometrię. Macie oddzielny dział stechiometria, bo te obliczenia są tu bardzo potrzebne. Jak będziecie robić kinetykę, koniecznie, koniecznie stan dynamicznej równowagi. Macie 11 zadań z nowej podstawy programowej. To jest i dużo, i mało, z odpowiedziami. 6 zadań w zbiorze CKE. Zbiór CKE posiada podpowiedzi, więc mamy podpowiedzi. Możemy sobie zawsze poczytać, co nam podpowiadali mądrzejsi, doświadczeni nauczyciele, którzy prowadzili wiele lat zajęcia. Możemy zobaczyć, co jest w odpowiedziach, gdzie są pełne rozwiązania. Możecie sobie dostosować naukę, wybierając odpowiedni filtr. A jeżeli to wszystko nie pomoże Wam i nadal nie będziecie umieli, pamiętajcie, że możecie napisać. Możecie napisać do nas na moja.chemia. Na Facebooku nas znajdziecie. Znajdziecie nas na Instagramie. Jeżeli nie będziemy w stanie szybko odpowiedzieć, a to będzie nagła, pilna potrzeba, bo nie zawsze odpowiadamy szybko. Mamy też swoje prace i aplikacji nie robimy na pełny etat. Możecie spróbować napisać na grupach na Facebooku. Tam jest sporo osób. Możecie też skorzystać z waszego nauczyciela, o ile wam taką sposobność zostawił. Korzystajcie, szukajcie. Jeżeli znajdziecie sporo zadań, które są do wyjaśnienia, no to w ostateczności możecie poszukać kogoś, kto prowadzi lekcje online. Na ekorepetycję jest cała masa korepetytorów. Zadzwońcie, zapytajcie. Możecie udostępnić ekran, wtedy wasz korepetytor zobaczy wasze zadania do wyjaśnienia. Właśnie, to jest bardzo fajna funkcja. Zobaczcie, tutaj nie mam za dużo zadań do wyjaśnienia zaznaczonych, ale jeżeli byśmy sobie wzięli wszystko, to jest powiedzmy 5 zadań trudnych. I to są zadania, które byście chcieli zrobić z nauczycielem, z korepetytorem. Zaznaczacie sobie zadania trudne, pojawiają Wam się zadania, możecie przez każde z tych zadań przejść i przerobić. Nie tracicie czasu na szukanie, wyszukiwanie po książkach, notatkach, gdzie jest ta karteczka, gdzie jest to zadanie, które jest jeszcze do zrobienia. Wszystko macie w jednym miejscu. Dlatego warto robić. Tym bardziej, że możecie robić zarówno na komputerze, możecie też robić na komórce. Na komórce to będzie troszeczkę wyglądało w ten sposób. O, w taki sposób. Ja spróbuję to troszeczkę ukryć, moje tutaj banialuki, żeby Was nie rozpraszały. Zobaczcie, to jest wygląd w wersji mobilnej.
Aplikacji również działa. Wybieracie sobie dział, z którego chcecie robić zadanie. Niech to będzie kinetyka. Niech to będzie na przykład efekty energetyczne. Nie ma, ale teorie kwasowo-zasadowe. O, z tego muszę zrobić odcinek. Zaznaczcie sobie do rozwiązania, weźcie sobie wszystkie, które były i lecicie. Robicie po kolei zadania. Nie wiecie? Klikacie rozwiązanie. Macie podpowiedź, odpowiedź, podpowiedź. Również macie szybki dostęp do tablic. Oczywiście im większy ekran, tym bardziej czytelne. Zawsze można przybliżyć. Możecie wrócić do filtrów. No, w tym momencie mam 48 zadań, to trochę dużo, ale nie lubię zadań prawda fałsz. Nie wychodzą mi, chcę je potrenować. No 5 zadań, idealnie. Jednym kliknięciem przechodzisz do zadań prawda fałsz, klikasz dalej, oznaczasz zadanie, robisz następne, oznaczasz zadanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że Was zachęciłem do nauki i to jeszcze powtórzycie przed maturą. Życzę Wam samych sukcesów i trzymam za Was kciuki. Cześć!